Witam Was serdecznie, Beata z BeArt. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać, jak wykonać oczka lewe na drutach. Ja sobie już wykonała, wykonałam taką małą próbkę, gdzie chciałabym Wam zwizualizować, jak one po prostu wyglądają. Są to takie nitki poprzeczne, wyglądające w ten sposób, czyli to są oczka lewe, różnią się od prawych, które wyglądały w ten sposób, układa się takie łezki, warkoczyki, no zależy jak komu jaka nazwa pasuje. I słuchajcie, jeżeli już potraficie oczka nabrać na drut, to jesteście na tym etapie, możecie przejść dalej. Tak to wygląda. Wtedy od spodu tu jest utworzony warkoczyk. Jeżeli nie potraficie, zapraszam Was do mojego filmiku, który brzmi po prostu nabieranie oczek na drut. Jeżeli mamy już te oczka nabrane, przechodzimy dalej do pracy. Więc tak, łapiemy sobie nić z kłębka, czyli nasza nić robocza. Łapiemy ją tak, jak nam jest wygodnie. Może być owinięte wokół palca, może być w ten sposób, jak to woli. Ja wolę wokół palca, nie wiem, mam takie stare przyzwyczajenie. Najważniejsze, żeby nie było to jakoś bardzo mocno naciągnięte, bo to nam nie ułatwi pracy, a tylko utrudni. No i kochani, zaczynamy. Pierwsze oczko w większości robótek zawsze ściągamy, spuszczamy, yy, przeciągamy. To tam nazewnictwo nie jest ważne. I o ile w prawych oczkach ta nasza nić robocza musiała być z tyłu druta, o tyle w lewych oczkach musimy ją przenieść tutaj. O. I wygląda to w ten sposób. Prawy drucik, na którym będziemy teraz tą naszą robótkę przerobioną przenosić, ląduje pod tą nitką i tutaj sobie z przodu od naszej twarzy wchodzi tutaj. Przesuniemy sobie ten drut, żeby mieć pewność, że nam nic nie ucieknie. Teraz tak sobie drutem manewrujemy, żeby ta nitka nam tu spadła. Tu sobie przyczujemy, przytrzymujemy, bo za pierwszym razem wszystko się wydaje trudniejsze. Łapiemy. Proszę. I pomagamy sobie paluszkiem. Tu, żeby mieć pewność, że na pewno zejdzie. Jest, super. I to już jest nasze oczko lewe. Nadal ta nić robocza i układa nam się tak jakby za tym drutem, dlatego że jest ona przerabiana, przechodzi na to oczko i siłą rzeczy ten drut ją w tą stronę prowadzi, więc później pójdzie łatwiej. Na razie wszystko sobie pomagamy palcami i znowu. Zobaczcie, to już jest sobie tak naprawdę w momencie, kiedy przełożycie tą nitkę tutaj, ten drut sam szykuje, że wchodzi tu i tak łapiemy.
Jak się boimy, że wyciągniemy za mocno, paluszkiem sobie drucik przepychamy. Tu ciągle przytrzymujemy i mamy. I słuchajcie, już mamy trzecie oczko. Znów do przodu w ten sposób. Jeżeli nie umiecie, co powinno w jakiś sposób za chwilę Wam to spadać, palcem sobie pomagamy, nawet tu gdzieś sobie przepychamy, żeby mieć pewność, że to przejdzie. Mamy w ten sposób. Nie jest to nic trudnego, po prostu trzeba troszeczkę cierpliwości, a przede wszystkim wiary we własne możliwości. Jeszcze jedna sprawa. Słuchajcie, moja nić jest taka troszeczkę sobie mechata, no bo to jest włóczka przeznaczona na fajne, grube szale i grube czapy zimowe. Ja ją dlatego wzięłam, ponieważ uznałam, że będzie, będzie bardziej widoczne, jeżeli będę na czymś grubszym robiła. Ona już jest z odzysku, więc znaczy już jest pruta. Słuchajcie, ona jest skręcona z dwóch nitek takich mechatych. Jeżeli też będziecie, ale biegiem czasu gdzieś na pewno będziecie jakieś resztki wykorzystywać, żeby fajne rzeczy też tego, z tego wydziergać, zwijajcie sobie po prostu. Ja tak robię, że w momencie, kiedy ona mi się tam za bardzo już rozdwaja, to po prostu sobie ją sama nakieruję i wtedy dziergam dalej bez stresu. Więc zaczynamy. Nitka do przodu i przechodzimy. To jest najprostszy sposób robienia oczek lewych. Istnieją różne tam jeszcze, tak jak mamy oczka prawe, metoda kontynentalna, słowiańska, czyli ta babuni najbardziej popularniejsza, jeszcze jest brytyjska, ale uważam, że nie ma takiej potrzeby uczyć się wszystkich, skoro mamy coś na skróty, coś, co jest fajne. Więc znowu drucik tutaj, w tą stronę spada nam, tu sobie przytrzymujemy, żeby na pewno nie poszło nam jeszcze to oczko, tylko ta nić. Łapiemy i w ten sposób. Jeżeli zdarzy się, że o, zrobimy tutaj i tutaj coś manewrujemy, coś nam nie wyszło, nagle nam ten drut ucieka, nie panikujemy, nie zgubiliśmy żadnego oczka, ono nadal sobie jest na tym drucie. Po prostu nie zostało przeciągnięte, nie zostało przerobione. Więc jeszcze raz pamiętajcie, że nie ma dziewiarki, tak samo krawcowej i innych zawodów, gdzie się nie popełnia błędów, więc jeżeli oczka uciekną, to się nie denerwujemy, prujemy sobie, robimy od nowa, bo trening czyni mistrza, a jak mamy coś na siłę udawać, że coś przerobiliśmy i później ten efekt ma być nie taki i mamy się denerwować, to naprawdę nie warto. I w ten sposób przerobiliśmy cały rządek oczek lewych.
Jest to prawa strona robótki, tak jak mówiłam wcześniej, bo w mojej prawej stronie, po mojej prawej y, dłoni jest nić, która była y, od nabierania oczek. Zmieniamy sobie i tak jak wcześniej mówiłam, chcąc, żeby y, ciągle tu były tylko lewe oczka, tą stronę musimy przerobić na prawo, więc y, ściągamy oczko. Ja tym moim sposobem babuni przerabiam na prawo. Jeżeli ktoś tam jeszcze nie obejrzał filmiku z prawymi oczkami, to ma okazję zobaczyć, jak je przerabiam. Przerabiam je po to, żeby, nie po to, żeby <laughs> Was tutaj teraz uczyć prawych oczek, bo łatwiej jest to zrobić jednak szybko, powoli, właśnie powoli w sensie tłumacząc to, tylko po to, żeby z powrotem przejść. Aha, i żeby też pokazać Wam. Tam pierwszego oczka nie spuszczaliśmy, co nie znaczy, że nie będzie nam się tu brzeg wykańczał i będą jakieś dziury, bo ostatnie przerabiamy na prawo i w momencie, kiedy je obrócimy, w tym momencie te nasze oczka prawe są lewą stroną robótki. Zobaczcie, wszystko gra, jest wszystko super, brzeg wykończony, nic się nam tutaj pruć nie będzie, znowu przerzucimy i tak dalej. Więc mam nadzieję, że wytłumaczyłam to jakoś w miarę klarownie. Moje umiejętności techniczne są jeszcze troszeczkę ograniczone, ale wierzę w to, że coś będzie widoczne, w razie czego zapraszam do pytań, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, lajkowania, udostępniania, pisania komentarzy. No, jeżeli macie jakieś pytania, jakieś pomysły, jak najbardziej każda Wasza podpowiedź rozwija moją też kreatywność. Oczka lewe już za nami. Myślę, że kolejnym etapem będzie taki wzór ściągaczowy oczka prawe, oczka lewe, bo jeżeli potrafimy jedno i drugie zrobić, to możemy przejść dalej. W takim razie do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję ślicznie za uwagę. Miłego dnia Wam życzę.